Dobry, słuchaj, ta przyszła wam wypłata?
Nam jeszcze nie, a tobie?
Kurna, no imienie. No sprawdzam kilka razy od rana, jeszcze nie przyszła. No toż zawsze przed dziesiątym była, no co oni będą czekać do ostatniego dnia? No Wiolka z kadr mówiła dziś rano na papirosie, że ma przelewać, no ale kurna, no sprawdza na konto, jeszcze nic nie przelali. Dobre, słuchaj, ta idę do Sebka z I T. On ma w tym samym banku co firma, no to jemu zawsze pierwszemu przychodzi. No, no jak jemu nie przyszło, to już się zmartwię, no. Ty, dostałeś już przelew z wypłatą? Nic nie ma. Ja od rana na stronie banku, o, co chwilę odświeżam i nic nie doszło. No szkurna, raz myślałem, że ty masz, no tobie zawsze pierwszemu przychodzi. O, ty, wpłynęło. O, i co? Wszystko się zgadza? Nic nie ucięli? Wszystko się zgadza. Oj, dobra, do żony muszę napisać, że wypłatę dostałem, bo ona już wczoraj miała, też się martwiła, czy ja dostanę. O, dobra. Idę uspokoić dziewczyny z pokoju obok, no. Pewno nam w następnej sesji przyjdzie. O Jezu, jakie emocje, idę zapalić. Dzięki, Sebek, no uratowałeś nam dzień.